Witajcie widzowie, dzisiaj gramy w Stwórz Mema. No i z Igorem będziemy się pocić.
No.
Dobra. I robimy mema. O to w tym chodzi, żeby zrobić mema i trzeba śmiesznego zrobić. Myślimy. Hmm.
Zostawcie suba i łapkę. Dobra, ja już skończyłem.
Co ja piszę?
No chłopie, ja mam łatwego mema.
No chłopie, ja mam lepszego.
<laughs>
<laughs> Ej, wiesz tym, że masz jeszcze me meme buddy i to jest mega dobre.
Mech.
To meme buddy.
A.
To jest takie perfect. No, chłopie, ty jesteś z matmy spocony, no ale niech będzie. Spocone. Łapka w górę.
Chodziło mi o, o jakąś słabą osobę.
A, Essa, dobra, rozumiem. Takie łatwe. Tysiąc i tysiąc. Dobra, jest spocone. Dałeś mech?
No, bo nie czaiłem trochę.
Jesteś słaby na YouTube. Shot. Że cicho bądź.
Co, spocony Maciuś.
Spocony Maciuś jestem. A jestem brzuch. Brzuch. Brzuch dwa tysiące dwadzieścia. Bo dwa tysiące dwadzieścia... Nie no, tu musi być... No co to jest?
Skończyłem. Chłopie, ja mam suba.
To, to pewnie nie będzie dotyczyć ciebie, no ale mnie tak. Pewnie dasz mech.
Ja, no pewnie tak. Chociaż nie wiem.
Dasz mech albo słabe, bo wiem, że to ciebie nie dotyczy. Ale chłopie. Dasz mech. Mech, bo u mnie to takie...
Na mech.
No, no.
<laughs> Ale niektórzy wydali nawet łapkę w górę.
No, no, no wiem, bo to prawda. Dla niektórych. Bardziej to ja. <laughs> Nie, ja ci dam meme buddy. Chłopie, to było takie spocone, że ci dam meme buddy. Widzisz? Meme budzisz.
A fajnie, plus dziesięć punktów. <laughs>
Brrr,
Dlaczego?
Bro, ja mam pięćset pięć. Bo...
A, bo że dałeś mi buddy chyba.
No.
A! Takie what the f- Takie what the hell? On ma takie.
Dobra.
O nie, to jest jakieś dziwne. Nie no, słabe. Nie no.
Chłopie, ja mam takie spocene.
Ja też. Mi dasz łapkę w górę i meme Buddy, bo to jest takie spocone. Ja musiałem w cztery zmieniać.
Już dałeś?
No, zrobiłem już.
Dobra, chłopie, moje też to jest spocone.
Moje... S... Nie no, spocone to jest. Ale zobacz, jakie będzie moje spocone. To ty nawet nie uwierzysz, chłopie.
Nie, z dupy dam.
Musisz mi dać meme Buddy i łapkę w górę, bo to jest... Brr.
Nie no, dam mech.
Mech! Czy ty się dobrze czujesz? No, mm. I ty serio dałeś... A nie, dałeś, dobra. Jest git.
Dałem łapkę w górę.
Dostałem pięćset pięć punktów za meme Buddy.
Ale nie dawaj meme Buddy, bo to punkt jest.
Dobra, nie dajemy meme Buddy, bo dostaję za to same punkty.
To nic nie...
Nie, chłopie, ty mi dasz... <laughs> O nie! Ty, ty będziesz za mnie za tego mema wkurzony. A wiesz czego? Bo to będzie takie spocone. Nie, chłopie, moje jest, <laughs> moje jest takie dobre. Mm. Ale psy, to fajne. No chłopie. Dawaj, robić tego mema, bo ja tu czekam pół godziny. O nie, twój będzie...
Ja grałem sobie grałem w Fortnite. <laughs> Ja pierdzielę.
Brr.
Wiem, o co ci chodzi. <laughs> Mm, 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 mm. Też ci dałem tysiąc punktów. No. A ten cały czas biorę meme Buddy.
Subskrybujcie Chrupka T V.
No, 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 to jest nasz sponsor. On jest taki spocony, on, on ma chyba siedem lat, znaczy sześć i nagrywa na YouTube ze swoim tatą. On jest mega spocony. Zaufajcie mu.
I ma więcej subskrypcji od nas. Tak nie może być. Musi mieć mniej.
dwa tysiące. O nie. Na W F-ie. Brr. Wiem, jak się hashtag robi już.
Chłopie, ja mam jakieś słabe.
Ja mam takie spocone.
Ej, Oskar, ja ci coś napiszę.
No, gdzie?
Znaczy na memie. Widzowie tego nie zrozumią, ale ty to zrozumiesz.
Zobaczymy, może zrozumią widzowie. No, no, pisz, pisz. Może najpierw byś zrobił mema, hopę. O nie, ja... Nie, nie wiem.
Ja na złoto, wow. Ja wiem.
<laughs> Dasz w górę albo mech. Mm. Dobra.
Wiesz, o co mi chodziło?
Tak, wiem, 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 wiem. Widzowie, wy nie zrozumiecie, bo dzisiaj na muzyce było tak, że ja pisałem klucz wiolinowy i pani mnie pochwaliła później, ale na, zanim mnie pochwaliła, to powiedziała, że, że w ogóle okropny, a jednak nie mówiła o, o, o moim kluczu wiolinowym i się przestraszyłem.
I on zrobił taką minę jakby, nie wiem, jakby... Kurde, identycznie jak na tym memie.
Jakbym dostał jedynkę.
Identycznie jak na tym memie.
No chłopie, jakbym miał dostać jedynkę. To nie, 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 to słabe. O nie.
No nie.
Kartkówka. Nie. No dawaj, chłopie, to tak długo trwa.
Ale ja nawet nie wiem, co to jest za mem. Ty mi dasz łapkę w dół, bo ja nawet nie wiem, co ja mam napisać.
No to pisz to, chłopie, no ja nie wiem, no. Ty robisz takie spocone memy.
O nie, to źle wygląda. Igor, pamiętasz to od góry, od mikrofonu? Jak się odwróciło?
Dobra, cicho.
Dawaj, chłop.
Chłopie, ty mi dasz łapkę w dół.
Co to? Nie, me, znaczy no dobra, masz rację, dam ci łapkę, bo w ogóle nie rozumiem.
No bo ja miałem słabe memy. No i wywaliło mnie.
Ja myślałam, że ty wyszłeś.
Bo mnie wywaliło.
No to mówię ci hasło. Gdzie to piszę?
Nie mogę już do ciebie dołączyć. A po, jaki był kod?
Nie pamiętam. Pamiętam, B... Nie, to było... Co? Dobra, wy, weź stwórz nowe.
O nie. A ile już trwa odcinek?
A, no tak. Bra... Yy, dwa, jedenaście minut. To jeszcze jedna runda. Znaczy jeszcze...
Nie, no to starczy.
Sto, dobra, to dziękuję widzowie. Yy, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!